Witam bardzo serdecznie, wracamy z recenzją czy coś w tym stylu. Zajmiemy się teraz, dzisiaj, w tej oto chwili, Glenem Cookiem, drugą częścią e, Czarnej Kompanii, czyli e, Księgami Południa. E, druga część e, jednak odwołuje się, odwoływać będę się w wielu e, momentach do części numer jeden, dlatego radziłbym ogólnie bez przeczytania pierwszej części, czy bez obejrzenia choćby filmiku z pierwszą częścią nie mm, zaglądać zarówno do tego wideo, nie kontynuować oglądania, jak i nie sięgać po tą część, jak się przeczytało pierwsze, ponieważ są one stricte ze sobą związane. Jest to pewnego rodzaju kontynuacja, wszystkiego można się dowiedzieć tutaj na tyłach. Ja wam tego nie będę czytać, bo to wszystko jest w internecie, więc szkoda nam czasu. Wgrywanie filmiku na YouTube'a zajmuje ileś tam czasu. Słuchajcie, no Księgi Południa, czyli druga część, yy, wiadomo co się stało, wiadomo, że yy, kompania się rozdzieliła, wiadomo, że Konował coraz bardziej yy, do pani się przymila. Yy, w tej części w Księgach Południa, jak sama nazwa wskazuje, troszeczkę bardziej południowo będą się bohaterowie zachowywać, czyli podążać właśnie w stronę południa. A propos południa, północy, wschodu czy zachodu, taka w sumie rzecz, która rzuca się w oczy, a nie wspomniałem o niej w poprzednim nagraniu, kilka takich elementów jest. Mapa. Nie ma mapy. Bardzo dużo jest, znaczy bardzo dużo, no bez przesady, ale jest tam sporo dosyć lokalizacji i tak naprawdę one są nigdzie, nie? One są nigdzie i, i, i niestety mnie to troszeczkę boli, bo, bo tak naprawdę wyobraź... mapa, wiadomo jaką funkcję pełni mapa, jesteśmy w stanie sobie dzięki niej łatwiej wyobrazić, co się dzieje, gdzie się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tej mapy nie ma, chyba że przez cały ten czas yy, się myliłem, nie ma. Dlatego no jest to pewne utrudnienie, szkoda, że jej nie ma. Ja bym tutaj do Glena Cooka z chęcią napisał i powiedział, żeby tą mapę jakoś stworzył, co by po prostu ułatwiło wyobrażanie sobie takie e, przestrzenne tego, gdzie się co dzieje. E, Natomiast to jest taki tak naprawdę szczegół. E, Księgi Południa, czyli Srebrny Grot, Gry Cienia oraz Sny o Stali. E, Tutaj w Księgach Południa troszeczkę odbijamy od Czarnej Kompanii w gruncie rzeczy, przynajmniej w pierwszym opowiadaniu, zwłaszcza w pierwszym opowiadaniu. W pierwszym opowiadaniu jest część Czarnej Kompanii, mamy, mamy Skrzynkę, który jest naszym tutaj narratorem w pierwszej osobie i przede wszystkim Kruka. Poszukiwanie Czarnego Grotu, czyli grotu, gdzie została uwięziona dusza, część duszy Dominatora. W dosyć mrocznym klimacie jest utrzymana cała fabuła Srebrnego Grotu.
Eee, powiedziałem wcześniej czarnej, jeżeli tak, to przepraszam. Eee, druga opowieść tutaj już Gry Cienia, czyli e, Władcy Cienia, mroczne istoty, które jak głosi tył, e, nużące się w mroku i rozpaczy, przerażające istoty, co prawda, no nieważne. W każdym razie e, to jest jakby taki główny wątek tej części i e, zdecydowanie jest to wątek ciekawy. E, Władcy Cienia, natomiast tu oczywiście Konował, e, w Grach Cienia Konował, natomiast w Snach o Stali e, pani. To może troszeczkę dziwić, przeczytacie, zrozumiecie. Pani jest e, narratorem w trzeciej e, tej e, opowieści. E, ogólnie rzecz biorąc, bałem się troszeczkę, bo mm, słyszałem kilka opinii, no nie pamiętam, czy to na, na grupach na fejsie, czy to w komentarzach, że o, Glen Cook to w kolejnych częściach to już nie jest Glen Cook. Powiem tak, nie uważam, żeby to miało być prawdziwe, ponieważ yy, utrzymał poziom. Zdecydowanie utrzymał Glen Cook poziom w tej części. I, i oby tak dalej. Jestem bardzo pozytywnie, tu fakt, przyznam się znowu, fakt faktem nie skończyłem. Jestem w trakcie, nie wiem, środka trzeciej, trzeciego z opowiadań, natomiast no, mam nadzieję, że powrót Czarnej Kompanii, mogę wam nawet ojeju, ach, go przybliżyć, prawda? Powrót Czarnej Kompanii. Trzecia część cyklu, jest jeszcze czwarta, do niej też zajrzymy. Zrobimy oddzielną, e, oddzielną recenzję, będziemy robić recenzję wszystkich tak naprawdę części, ze względu na to, że to są książki, które czytam jako nowe, bo wcześniej recenzowałem e, nie pojedyncze książki, a raczej cykle, ze względu na to, że sporą część cykli już przeczytałem, zanim cały kanał ruszył. To tak na marginesie dodam. Natomiast co jeszcze na temat ksiąg e, Południa? Nawet nie tyle ksiąg Południa, ale samego, e, samego Glena Cooka. Powiem teraz coś, co mogę powiedzieć jakby w przemowie odnoszącej się do całej jego twórczości. O mapie już wspomniałem. Druga kwestia to są postacie. Postacie ogólnie rzecz biorąc mają o tyle... Yy, to, postacie ogólnie są na plus. Zdecydowanie są na plus, są to bardzo wyrafinowane, ciekawe, kolorowe postacie. Yy, można je w bardzo fajny sposób poznać, głównie przez tego, yy, przez tego narratora pierwszoosobowego. To jest rzadko wykorzystywane, a jest naprawdę fajne rozwiązanie, bo nie dość, że poznajemy psychikę, inne pierdoły tej właśnie postaci, która jest narratorem, to jeszcze poznajemy tak naprawdę zachowania reszty postaci, ale właśnie poprzez pryzmat tej jednej. Więc to jest, to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, ja to bardzo popieram. Gdybym miał cały czas czytać w pierwszej narracji, to, to nie, to bym, to bym pewnie się znudził po jakimś czasie. Ale Czarna Kompania super, super, bardzo pasuje.
Jedyną tak naprawdę wadą jest to, że no wiadomo, są postacie główne, są postacie poboczne, które są w jednym opowiadaniu, w drugim już w ogóle nic nie znaczą, natomiast yy, główną wadą tak naprawdę wydaje mi się, że postaci jest to, że ciężko jest sobie wyobrazić, jak one wyglądają. Może ja mam taką złą yy, wyobraźnię, że nie do końca jestem w stanie sobie wyobrazić, natomiast nie wiem, no jakoś chyba albo przegapiłem, albo nie ma faktycznie e, opisu, jak wyglądają, tak? No ciężko wiecie sobie, jak sobie... Ja sobie bardzo często wyobrażam jakąś postać na podstawie postaci, którą już znam, więc wiadomo, no a, a, a szkoda, szkoda, bo, bo, bo jednak opis postaci, zresztą Stevena Eriksona było bardzo podobnie. Nie wiem, czy wspominałem, ogólnie rzecz biorąc, fabuła u Glena Cooka jest prosta, ona nie jest niczym takim bardzo skomplikowanym. Fakt faktem, że nie jest to takie przechodzenie z punktu A do punktu B, z punktu B do punktu C, jak u Tergo Good Kida, Kinda Kida, nieważne. Nie jest tu takie wszystko w stu procentach oczywiste, ale ogólnie nie jest to jakoś bardzo zagmatwane tak naprawdę. Jeżeli się przeczytało pierwszą część, to druga część jest zdecydowanie łatwiejsza do odbioru. Do odbioru, do analizy. Just enjoy, naprawdę. Glen Cook jest fantastyką realistyczną, aż czasami za. Bardzo dobrym przykładem tutaj będą czarodzieje. Jednooki Goblin, którzy są czarodziejami nie takimi, jak nam się kojarzy, że to są czarodzieje, którzy mają wielką moc i w ogóle władają żywiołami, duchami i, i w ogóle wszystkim. Oni są tacy też bardzo, tacy czarodzieje, można byłoby powiedzieć. Wydaje się, że tacy czarodzieje mogliby istnieć. Tak, gdyby istnieli, to właśnie tacy jak u Glena Cooka. Steven Erikson fajnie tutaj to, to jest na tyłach chyba każdej z, z tomu, każdym z tomów. Natomiast Steven Erikson tutaj fajny miał komentarz. Było to niczym lektura powieści o wojnie w Wietnamie czytanych na haju. Jest to prawda, to jest naprawdę takie bardzo realistyczne, no bo de facto no, są tam jakieś postacie fantastyczne, ale one są na tyle fantastyczne, że tak jak powiedziałem, one mogłyby być, mogłyby istnieć. No nie? Dlatego, dlatego no, dlatego jest to bardzo realistyczna fantastyka. Jest to powiedzmy wada, ale każdą wadę Glen Cook jest w stanie zamienić na plus, więc to jest super, super opcja, naprawdę bardzo fajna cecha tego pisarza, że my się czepiamy, a jednocześnie gdyby tego nie było, to byłoby jeszcze gorzej niż jak jest, gdy to jest. Więc to jest naprawdę super sprawa. Eee, więc tak jak powiedziałem, minusy zrobione są na plus. Glen Cook jest bardzo zaskakującym pisarzem i, i, i bardzo często nie wiadomo, co może się też wydarzyć. Sporo też humoru, e, dlatego też troszeczkę jednak Stevena Eriksona przypomina, czy w zasadzie Steven Erikson przypomina jego, ale tak jak powiedziałem, e, czy też jest nawet w komentarzu, to są bardzo dobre słowa, że e, Erikson rozwinął te koncepty tak, by pasowały do mega epickiej skali jego fabuły, ale na wielu poziomach prostsze pomysły Cooka sprawdzają się o wiele lepiej. I to jest prawda. To jest prawda, znaczy może nie wiele lepiej, ale fakt faktem, że się sprawdzają. Yy, To jest w ogóle, wydaje mi się, że cała saga jest na tyle ciekawa, że tam nie ma fragmentów pustych, nudnych, na których byśmy narzekali o brak akcji, o, o coś w tym stylu. Yy, Tam się cały czas coś dzieje. Jeżeli coś się ma nie dziać, to po prostu jest szybka zmiana czasu. Przecież w pierwszej części, jak zapewne wiecie, pamiętacie, była zmiana czasu o ileś tam naście, czy nawet dziesięć lat, nie? Jak zanim Kruk, znaczy Kruk dołączył, potem jak już był w tej kompanii długo, długo e, czasu. Także e, brak nudy, zdecydowanie brak nudy. E, bardzo jedną taką e, dziwną, troszeczkę mnie rażącą w pewnych momentach rzecz zauważyłem. I to jest faktycznie, znaczy nie tyle wada, bo ona jakby nie rzutuje bardzo, ale zauważyłem ją. E, umieranie postaci. Konował, proszę, możecie nawet sobie policzyć, jeśli chcecie, jeżeli mi nie wierzycie. Konował mówił naprawdę tyle razy, że o, przygotowywałem się do śmierci. O, to był ten dzień, gdzie miałem umrzeć. I co, no, cały czas miał umrzeć. Gdyby naprawdę, gdyby on miał umrzeć za każdym razem, co mówi, że ma umrzeć. Ja nawet nie mówię, że Konował, ale jakieś tam inne postacie, no nie? O, zaraz będzie moja śmierć. To tutaj taki Konował sam by umarł tyle, ile Kenny z South Parku. No, przesadzam rzecz jasna, ale naprawdę jest to, e, mówię, w pewnym, w pewnym fragmencie przez ileś tam stron troszeczkę raziło. To tak jakby też taka dygresja. E, widzimy się, myślałem o tym, nad tym długo i w końcu wymyśliłem, że zobaczymy się na, na sto procent zobaczymy się maj-czerwiec. Zobaczymy się maj-czerwiec. Ehm, Czego możecie się spodziewać? Zaczniemy sobie najprawdopodobniej Kuźnią Ciemności Stevena Eriksona. Już wykorzystam ten odcinek do tego, żeby troszeczkę Was poinformować, jakie są plany, czego możecie się spodziewać na wakacje. To są, to są wakacyjne, wakacyjne tutaj plany, które jestem w stanie spełnić. Brandon Sanderson, yy, Droga Królów, Ścieżka Sztyletów, Korona Mieczy, przepraszam, Jezus, Korona Mieczy na pewno Roberta Jordana. Yy, oraz yy, nie pamiętam, yy, no nieważne, drugi tom yy, Terry'ego yy, Goodkinda yy, Miecza Prawdy. Więc to są te cztery pozycje, które na pewno przeczytamy. Jeśli zdążymy, to trzecią część Goodkinda też weźmiemy. Ale zaczniemy najprawdopodobniej od Kuźni Ciemności. Drogie Karkanas, więc będzie na pewno bardzo ciekawie. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia maj-czerwiec.